Witajcie. Kolejny dzień z budowy mini ładowarki. Co już zostało zrobione? Co jeszcze musi być zrobione? Czy tam co będzie zrobione? Także pompa druga założona od wspomagania. To jest główna pompa. 24 litry wydajności. Od wspomagania 16. Tłumik też zrobiłem już napinacz paska od pomp. Pasek 17 o szerokości 17 mm, klinowy. W zupełności wystarcza, tylko warunek musi być cały czas naciągnięte na tej sprężynie, musi sobie tu swobodnie być napięty, nie za mocno, nie za luźno. Siedzisko, podłogę dorobiłem. Jutro będzie zrobiona kierownica Orbitrol. Kierownica chyba od Golfa albo od Polówki, już nie pamiętam. Orbitrol 125. Pod tą pompę 16 idealny jest. Pokrywę silnika się otwiera na zawiasach, samoróbkach. Także jutro jeszcze nagram filmik, bo w mojej ofercie też będzie ładowarka za 25 tysięcy z samą łyżką. W uboższej wersji tak zwanej, co kiedyś robiłem. Bo ta kosztuje w tej chwili z tym osprzętem 26 tysięcy, przepraszam, 36 tysięcy z samą łyżką brutto. Jutro omówię, czego nie będzie miała ta ładowarka za 25 tysięcy z łyżką. Także 11 tysięcy różnicy.
Jakby ktoś był zainteresowany, chętny, to numer podam w opisie albo w komentarzu. Także jutro omówię, dlaczego tyle tańsza, o tyle tańsza i czego nie będzie miała. Praktycznie rama, zasada działania, napęd, silnik, mosty, nic się nie zmieni w tej tańszej ładowarce. I link też podepnę do tej ładowarki za 25 tysięcy, która by miała kosztować. Jak kiedyś klient kupił ode mnie, po iluś tam latach chciał sprzedać, to na YouTubie filmik nagrał i ten właśnie link do tej ładowarki takiej tego typu za te 25 tysięcy wstawię i sobie obejrzycie, jak będziecie chętni, zainteresowani to. A jutro szczegółowo omówię różnicę, jaka będzie różnica między tą za 26 tysięcy, przepraszam, za 25, a 36 tysięcy. Wiadomo, jeżeli tam jakiś dodatkowy osprzęt, to już osobno, ale podstawowa wersja z samą łyżką będzie kosztować 25 tysięcy brutto. Czasy idą jakie idą, także trzeba mieć też dwie oferty dla klienta i może mieć wybór, jak to się mówi. Także jutro kierownica, pedały, hamulec, gaz, sprzęgło, podłoga na akumulator, zbiornik hydrauliczny od oleju, od głównej hydrauliki, zbiornik paliwa, zbiornik hydrauliczny wykorzystuje z gaśnic proszkowych. Także <clears throat> tu już jest napęd kompletny. Tutaj będzie mechanizm zmiany biegów od malucha zamontowany. Łożysko, podpora wałka na łożysku wahliwym. Także też za jakiś czas omówię, jak ten napęd działa, jak łańcuch naciągać i tak dalej. Ta sprężyna jest po to, żeby drgań nie było.
Też omówię ten zawias cały, jak działa, od czego drążki, od czego drążek stosuję. Tą górną część sam robię na łożyskach wahliwych. Ona się łamie w połowie i na boki waha. Także tutaj też ważna sprawa, żeby pamiętać, jak się robi rozrząd, a ja to zresztą pokażę, jak będę następną robił, wszystko po kolei, ale tam jest taki klin na kole zębatym od rozrządu. Tutaj akurat to jest silnik od Polo, Golf Polo. To są te same bloki praktycznie, tylko tam osprzętem się różnią. Tutaj już inaczej pasek idzie. W Golfie jest inna pompa, jest wodna. Tutaj idzie pasek dołem od Golfa. Też niektórzy źle zakładali te paski i się silniki grzały. Czy w Golfie zakładali tak pasek właśnie i się grzał silnik, a tutaj odwrotnie. I właśnie trzeba zwracać uwagę, żeby to na klej te koło zębate skręcić. Bo jak jest źle przykręcone i to były przypadki, mi się to nigdy nie stało, bo ja wiedziałem, że to trzeba konkretnie skręcić, ale były przypadki, że się chłopakom tam zrywały te kliny i zawory gięło. A tutaj właśnie przy tym Golfie, przy polówce, czy tej Golfie trójce TDI chyba, to jest SDI był, ale TDI nie miał klina, tylko miał takie nacięcie. Nacięcie to jest bardziej mocniejsze, wytrzymalsze niż klin. Także no i też dużo daje, że to jest na pasku klinowym ten napęd, a nie na tutaj bezpośrednio, bo jak się przykładowo by pompa podcierała czy zablokowała, to no w najlepszym wypadku to silnik zgaśnie, jak nie zgaśnie, no to zerwie klina. A tutaj pasek tylko najwyżej zapiszcie i to będzie dzisiaj na tyle. Jutro omówię właśnie tą ładowarkę 25 tysięcy, która by miała kosztować, tańsza wersja tak zwana. Także pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.